Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i tutaj dzisiaj w sklepie dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i co, dzisiaj mamy nowe skiny e, z Coachelli, czyli drugi tydzień po prostu tych skinków i mamy dzisiaj Alto za tysiąc pięćset, spoko skinek i właśnie panią poetkę też mega, myślę, że git skin. E, dalej mamy kaktusowy kruszyciel e, za osiemset, elastyczną elektropalmę za osiemset, scena główna za pięćset i zestaw taniec na Coachelli za dwa tysiące osiemset. Oczywiście te stare skinki z Coachelli nadal są. Dalej mamy Miraż za tysiąc dwieście, Luminos za tysiąc pięćset, Gwiezdny Topór za tysiąc dwieście, Potrzaskana Tafla za pięćset, Arcana za tysiąc dwieście, Wiel-, Wilkokróliczka za tysiąc pięćset, e, Lamolew za tysiąc pięćset, Neozwierz za pięćset, mm, Patka za osiemset, Jutrzenka za tysiąc pięćset, Niesamowita Kostka za dwieście, Brokat za pięćset, e, Hopak za osiemset, Głębokie Dabowanie za dwieście, e, no i Moon Knight nadal w sklepie. I to tyle. Także co widzowie, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, że zostawić subika, dzwoneczkę, łapkę w górę i oczywiście, e, pamiętajcie, że, żeby używać kodu GGILEON w sklepie, ja będę mega wdzięczny, a ja się z wami żegnam, siemaneczko.